Koleżanki i koledzy, los zdecydował za nas o czasowym porzuceniu bezpośredniego kontaktu na rzecz nowych rozwiązań technologicznych.
Nie mamy wątpliwości, że i tym razem adwokatura udowodni, iż radzenie sobie z wyzwaniami, jakie stawia przed nami nie zawsze przychylny los, to nasza specjalność.
Bezpośrednie spotkania budują fundamenty każdego przedsięwzięcia. Usprawniają i przyspieszają wykonywanie zadań zawodowych i samorządowych, nie mówiąc o zacieśnieniu więzi.
Mamy nadzieję, iż tej jesieni będziemy mieli okazję zobaczyć i usłyszeć Państwa nie tylko na ekranach komputerów, ale również osobiście serdecznie uścisnąć. Koleżanki i koledzy, zapraszamy do Bydgoszczy.
Koleżanki i koledzy, zapraszamy do Bydgoszczy!